I pytanie mam. Pojawił się ostatnio taki pomysł, abyśmy żądali odszkodowania od Niemiec za straty wojenne. Niektórzy natomiast sądzą, że Unia nam już dużo pieniędzy dała i że to jakoby nie ma sensu. I pytanie, jakie jest pana zdanie w tej sprawie?
Ja to jedno z drugim nie ma nic wspólnego, bo to, co Unia Europejska Polsce przeznacza, warto jeszcze w ogóle to trochę się zatrzymać chwilę nad tym. Mamy w tej chwili realizowany budżet na lata, budżet unijny na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego, bo budżety są siedmioletnie w Unii Europejskiej. Polska dostała w ramach tego budżetu około czterysta miliardów złotych. Pan premier Tusk przyjechał, to taki był no, w ogóle w skowronkach i powiedział, że będzie jeździł po całej Polsce autobusem i tam się naradzał, jak te pieniądze wydać. Ale trochę chyba go poniosła, że tak powiem, euforia, bo wystarczy usiąść z ołówkiem w ręku i policzyć. czterysta miliardów na siedem lat. Polska do Unii Europejskiej wpłaca składkę roczną około osiemnastu miliardów złotych. Mówię około, bo to zależy od kursu walutowego aktualnego. Ale mniej więcej to jest osiemnaście miliardów złotych. Razy siedem to jest sto trzydzieści miliardów, więc to trzeba odjąć od tych czterystu, bo to jest nasza składka, więc to bez żadnej łaski. No już jest dwieście siedemdziesiąt. Już jest dwieście siedemdziesiąt. siedemdziesiąt miliardów możemy śmiało odjąć od tych dwustu siedemdziesięciu na koszty aparatu biurokratycznego, który tymi subwencjami administruje. siedem lat to mniej więcej tyle kosztuje. Jest bardzo kosztowny aparat. Więc zostaje dwieście miliardów na siedem lat. Podzielić przez siedem to jest około trzydzieści miliardów. A tylko koszty obsługi długu publicznego w Polsce wynoszą ponad pięćdziesiąt miliardów złotych. Kiedyś to trzydzieści miliardów i to wielki cymes. Premier Tusk się zachowywał, zachował się tak, jak człowiek, który zarabia powiedzmy trzy tysiące miesięcznie i dostał pięćdziesiąt złotych ekstra i zwołuje całą rodzinę na naradę, jak te pięćdziesiąt złotych wydać. No po prostu błazen. Błazeństwo kompletne. Otóż od, skomentuję to taką anegdotką. Kiedyś Franciszek Fiszer, tak bardzo barwna postać, był na jakimś przyjęciu i pani domu mu tak dogryzała w trakcie tego przyjęcia i wreszcie on zirytowany powiada do niej tak: Paulino, czy nie za dużo poufałości jak na tę rozgotowaną cielęcinę?
No to trochę pan prezydent Macron teraz tu nas sztorcuje. Ja na miejscu pana ministra Waszczykowskiego to mu takie pytanie postawił. Panie prezydencie, ekscelencjo, czy nie za dużo poufałości? Od kiedy to pan <laughs> wszystkie rozumy zjadł? Bo to, że jest pan pupilkiem pani wychowawczyni, to jeszcze nam tak bardzo nie imponuje. Także trochę pokory każdemu by wystarczyło. Tym bardziej, że jemu się wydaje, że Francja nadal jest światową potęgą, tak jak za Ludwika czternastego, ale to nieprawda. Jeżeli Francja cokolwiek dzisiaj przypomina, to nie wiem, czy państwo pamiętacie film Grek Zorba, to tę bubulinę z filmu Grek Zorba Francja. To trochę tak, takie życie minionymi tam iluzjami. To jest już naprawdę cień, cień dawnej potęgi. No i niepotrzebnie się tak nadyma pan prezydent Macron. Mówię, jak za dużo poufałości na tę rozgotowaną cielęcinę. trzydzieści miliardów złotych to Polska byłaby w stanie wygospodarować bez trudu, gdyby nie było tak dużej, tak daleko sięgającej ingerencji unijnych biurokratów. Ja w ogóle byłem przeciwny Anschlussowi Polski do Unii Europejskiej. To była taka, taka dyskusja tam w dwa tysiące trzecim roku, jak było referendum. No i tam, że jak nie przystąpimy do Unii Europejskiej, to Władywostok, a w najlepszym wypadku Białoruś. No, a ja uważam, na to mówiłem, ale słuchajcie, poza Unią też jest życie. Większość państw świata nie należy do Unii Europejskiej. Ba, niektóre państwa w Europie nie należą, bo nie chcą. Na przykład Szwajcaria nie należy, bo nie chce. Było pięć referendów w Szwajcarii. Za każdym razem liczba przeciwników była coraz większa. Już szóstego nie robili, żeby nie było, że sto procent jest przeciw. Więc mówię Szwajcaria na przykład. No mówią, a Szwajcaria to co innego, Szwajcaria jest bogatym państwem. Ja mówię, no prawda, jest. Ale przecież nie dlatego, że gdzieś się zapisała i spadł na nią złoty deszcz, tylko dlatego, że się rządzi sprawnie. To my też się rządźmy sprawnie i nie liczmy na to, że Unia Europejska sypnie złotem i znowu będzie jak za Gierka. No to proszę bardzo.
Mówimy o możliwościach wyjścia. Pan mówił.
A, jeszcze przepraszam bardzo, bo ja nie dokończyłem odpowiedzi na drugie pana pytanie. Przepraszam najmocniej. Proszę pana, to jest, ja uważam, że ten występ pana prezesa Kaczyńskiego, bo to on powiedział na mitingu Prawa i Sprawiedliwości w lipcu, że ten występ to jest, to nie jest na serio. To jest tylko taki samograj kolejny, żeby rozhuśtywać emocjonalnie opinię publiczną w Polsce, a przynajmniej jej część, Na wypadek, kiedy się wyczerpie paliwo smoleńskie. Bo pan prezes Kaczyński zapowiedział, że już będzie dziewięćdziesiąt sześć tych, tych i koniec, bo to, a wtedy poznamy prawdę, wszystko jedno jaka ona będzie, to już koniec. Więc paliwo smoleńskie się wyczerpuje, a potem, a jak rozhuśtywać opinię? Bo właśnie tak. To znaczy, że będziemy co robić? Będziemy dążyć, dążyć do uzyskania od Niemiec reparacji wojennych. Nie, że zażądamy i tak, tylko będziemy dążyć. A dążyć to można do końca świata. Ale ludzie będą się rajcować, och, to sześć bilionów dolarów, ile można za to wódki kupić, prawda? O Boże, i zakąski jeszcze, to, to, to można żyć, nie umierać. Proszę. Ależ nie żartuję.
Wódkę nam tu wcisnął.
Nie żartuję, mówię zupełnie serio. Natomiast y,
Poważnie rozmawia z nami.
poważnie rozmawiam.
Wódka jest poważna.
Rozmawiam poważnie, wie pan, ja mam tylko takie specyficzne poczucie humoru, ale to nie.
No a, a ja akurat nie.
A no to nic na to nie poradzę, wie pan, no każdy ma swoje. Przepraszam bardzo, każdy ma swoje. Otóż na czym polega dowcip? Na tym, że konferencja w Poczdamie, która się zajmowała również kwestiami reparacji wojennych, Polskę uwzględniła w tych reparacjach w ramach Związku Radzieckiego. W ramach Związku Radzieckiego. I Związek Radziecki miał brać reparacje wojenne z Niemiec i w ramach swojej części rozliczać się z Polską. Ale to rozliczał się po swojemu. Mianowicie, mianowicie zażądał od Polski dostaw, nie, dostaw węgla śląsk, górnośląskiego prawie darmowych, prawie darmowych. No i władze polskie, nawet te, które były wtedy, odczuwały to jako taką, tak wielką dolegliwość, że bo te, to, co Rosjanie nam dawali, to było takie tam makagigi takie. W związku z tym władze polskie, takie, te, które były w pięćdziesiątym trzecim roku, zrzekły się tych reparacji w zamian za obietnicę, że Rosjanie już nie będą z Polski wybierać tego węgla. Taki był to deal. Teraz się podnosi, że a to nie były polskie władze, tylko to byli przebierańcy. Otóż w stosunkach polsko-niemieckich. Podważanie ciągłości państwa polskiego to jest jazda po bandzie bez trzymanki. Dlatego, że to właśnie przebierańcom konferencja w Poczdamie przyznała ziemię zachodnie. To z przebierańcami Brandt podpisał traktat graniczny. Jeżeli powiemy, a to wszystko nieważne, bo to przebierańcy, no to znaczy, że co? Że nic nie mamy załatwione. Więc dlatego mówię, że to jest jazda po bandzie bez trzymanki i moim zdaniem nie warto w ten sposób ryzykować całym państwem, dlatego żeby wyznawcy prezesa Kaczyńskiego mieli, że tak powiem, czym się rajcować. Czym się, przepraszam za to brzydkie słowo, czym się onanizować. Bo jeszcze jedna rzecz, i tu właśnie dlatego mówię poważnie. Otóż w roku dwa tysiące czwartym, a więc całkiem niedawno, rząd polski Marka Belki potwierdził to stanowisko z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Potwierdził. Co przypomniał nie, nie kto inny, tylko wiceminister spraw zagranicznych, aktualny wiceminister spraw zagranicznych, pan Marek Magierowski. I proszę zwrócić uwagę, że rząd polski nawet nie kiwnął palcem, w ogóle nie wystąpił do Niemiec w tej sprawie. Dlatego mówię, że to jest tylko takie, taki samograj, który ma służyć ekscytowaniu opinii publicznej. Żadnych kroków w stosunku do Niemiec nikt nie podjął w tej sprawie, żeby się nie ośmieszyć. Żeby się nie ośmieszyć. To jest inną kwestią jest to, czy Polska powinna takie reparacje dostać. A, to jest ta, ale przede wszystkim, czy może je, zwłaszcza w takich warunkach, czy będzie w stanie je wyegzekwować. Bo proszę powiedzieć, w jaki sposób Polska może zmusić Niemcy dzisiaj, kiedy siedzi u nich w kieszeni i może tylko groźnie kiwać palcem w bucie i to jak pozwolą, w jaki sposób Polska zamierza zmusić Niemcy do zrobienia czegoś, czego nie będą chciały zrobić? Jak ktoś wie, jak to zrobić, to chętnie posłucham. Ale ja nie wiem. Ja nie wiem.
Podaję tą informację, jest naprawdę obraźliwe i nieprawidłowe, bo mimo wszystko te dochodzenia e, powinny się odbywać i tylko szukajmy metody, w jaki sposób to zadziałać, a nie jak ośmieszyć partię i prezesa partii, która dzisiaj spowodowała to, że sobie rozmawiamy swobodnie.
Proszę pana, nieprawda.
A pan normalnie, no jak, no jak się rozmawia?
Proszę pana, nieprawda, nieprawda.
Pan nie ośmiesza, bo to on to spowodował.
Ja nie, ja rozmawiałem, rozmawiałem swobodnie wtedy, kiedy Prawa i Sprawiedliwości jeszcze nie było w Polsce.
No i na takiej zasadzie.
Na takiej samej. Na takiej samej. Proszę pana, nie, nie, bardzo pana przepraszam. Ja nie mam żadnego powodu, żeby tu udawać wyznawcę prezesa Kaczyńskiego, bo ani przez chwilę im nie byłem i nie zamierzam być. Uważam, że jest on wprawdzie wirtuozem intrygi, ale czasami ryzykuje całym państwem dla partyjnych celów i to uważam za karygodne.
A po drugie, to jest takim wirtuozem intrygi, który na końcu zazwyczaj się potyka o własne nogi. I właśnie się przekonaliśmy spektakularnie, jak to jest, z panem prezydentem Dudą. No, proszę bardzo. No to sam go, sam go wynalazł. Sam go sobie wynalazł. I ten wynalazek mu stanął dęba. No i tak to wygląda.
Tak, proszę bardzo.
Głównym tematem tego spotkania było, tak zrozumiałam, ograbianie z majątku narodowego Polaków. Ale ja bym dodała jeszcze ograbianie z człowieczeństwa. I mam tutaj takie pytanie, być może retoryczne. Czy nie uważa Pan, że wpływ na losy społeczeństw świata i w tym oczywiście Polski ma program, który jest teraz też u nas wdrażany? Chodzi mi o program Światowej Organizacji Zdrowia, w skrócie W H O. Program też ten nazywany jest L G B T plus i koncentruje się, jak wiadomo, na, po, zaczyna się od niemowlaka, kończy na piętnastym roku życia i ma na celu, jak tak się przyjrzeć, stworzenie nowego człowieka. To tyle z mojej strony.
Proszę pani, proszę państwa, ja w ogóle bardzo krytycznie oceniam działalność Światowej Organizacji Zdrowia. Przede wszystkim dlatego, że tam że decyzje, które ona, ona podejmuje, zapadają w drodze głosowania. Zapadają w drodze głosowania. Przez głosowanie nie możemy... Głosowanie może nam dostarczyć informacji tylko jednej. Co myśleli ludzie głosujący. Natomiast nie może nam dostarczyć informacji o tym, jaka jest prawda. A jeśli chodzi o zdrowie, to my musimy wiedzieć, jaka jest prawda, a nie co się komu wydawało. Bo jutro na przykład Światowa Organizacja Zdrowia na przykład powie, że bardzo zdrowe jest palenie Żydami w piecach. Bardzo zdrowe, no dlaczego nie? No i co? I mamy to przyjąć do wiadomości? Dlatego, ale żeby, żeby to rozstrzygnąć, to przede wszystkim musimy rozstrzygnąć inną kwestię. Czy dzieci są rodziców, czy dzieci są państwowe? Bo jeżeli dzieci są państwowe, to oczywiście państwo wszystko z nimi może zrobić, nawet przerobić je na konserwy dla psów. Ale jeśli dzieci nie są państwowe, to państwu nic do tego, w jaki sposób mają być one edukowane.
No ja tu tak, ponieważ mam pogodne usposobienie, to ja to taki komentarz, jak wyglądałaby klasówka z masturbacji na przykład. To bardzo ciekawe, to, to niezapomniany widok, zwłaszcza dla pani nauczycielki, prawda? Która by najpierw musiała dzieciom, no nic tak nie uczy jak przykład, prawda? No to musiałaby to... Także proszę. Proszę pani, to nie jest śmieszne. Powiedziałem, że to ma swoje aspekty komiczne, ale sprawa jest poważna. No mówię, trzeba rozstrzygnąć podstawowe pytanie, czyje są dzieci? Bo od tego potem wszystko zależy. Jeżeli na to pytanie odpowiemy właściwie, to już mamy załatwioną całą resztę. I Światowa Organizacja Zdrowia, niezależnie od tego, co by tam przegłosowała, to my moglibyśmy na jej decyzję wzruszyć ramionami tylko. Ja nie słyszę, co pani mówi.
Ale czyje są te dzieci, to za nas też już odpowiedziano, bo ta branża ma możliwość wpływu, bo te rzeczy się mnożą, te różne pomysły.
Proszę pani, no ludzie mają to do siebie, że się mnożą, nic na to poradzić nie.
Pomysły L G B T się mnożą i wchodzą bez...
Proszę pani, no ja powiem tak. Wydaje mi się, że postulat pana Grzegorza Brauna, żeby homoseksualizm był penalizowany, idzie zbyt daleko. Ja bym tak daleko nie poszedł. Przypomnę tylko, że odstąpienie od penalizacji homoseksualizmu nastąpiło w Polsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, kiedy został nowy kodeks karny sporządzony przez profesora Makarewicza uchwalony drogą rozporządzenia prezydenta Rzeczypospolitej, bo to nie była ustawa, tylko dekret prezydenta Rzeczypospolitej, to homoseksualizm przestał być karany przez prawo. Nawet do literatury to przeszło, znalazło ślad w literaturze. Julian Tuwim napisał taką fraszkę. Cieszył się podeks, że nowy kodeks. <laughs> Także, proszę Państwa, natomiast, bo wyobraźmy sobie, że przywracamy karalność homoseksualizmu. Nawet jeśli ktoś to robi w czterech ścianach z osobą dorosłą. No, jak to nie był? Był. I y, wtedy pod, w każdej sypialni powinien być inspektor.
Proszę pana, jak, jeżeli to jest choroba, to się ją leczy, a jeżeli to nie jest choroba, to się ją karze. I tyle. Natomiast zakazana powinna być propaganda sodomii. Dlaczego? Dlaczego? Bo to, że argument, że to jest naturalna skłonność czy naturalna orientacja, nie ma nic do rzeczy. Na przykład wiadomo, że są syfilitycy. No to przecież krętki blade, które powodują, które powodują syfilis, są jak najbardziej naturalne. To nikt w fabryce tego nie robi. Ale syfilityków nie dopuszcza się do prac związanych z przygotowywaniem żywności i tam z obsługą żywności. Dlatego, i to nikt nie traktuje tego jako wykluczenie, jako tam dyskryminację i tak dalej. Dlaczego nie? Dlatego, że alternatywą jest ryzyko sprowadzenia niebezpieczeństwa powszechnego w postaci pandemii syfilisu. A wyobraźmy sobie społeczeństwo, którego dotknęła pandemia syfilisu. Myślę, że dłużej jak dwa pokolenia by nie przetrwało. Dłużej jak dwa pokolenia by nie przetrwało. Więc alternatywą jest zagłada gatunku. I dlatego bez ceregieli nie dopuszczamy syfilityków do prac związanych z przygotowaniem żywności. Podobnie jest z sodomitami. Wyobraźmy sobie, że dzień, wskutek, na skutek propagandy yy, sodomickiej wszyscy się nawrócili na sodomię. Wszyscy? No to jedno pokolenie i koniec. Zagłada gatunku ludzkiego. Dlatego propaganda powinna być zakazana. Natomiast jak ktoś ma tak, no proszę bardzo. Chyba że tam dopuszcza się przestępstwa, na przykład z dziećmi, to tam próbuje tam dzieci jakieś deprawować. A tu jest rzeczywiście cały system, na co pani zwróciła uwagę, deprawowania dzieci cudzych, bo przecież sodomici własnych dzieci mieć nie mogą. To tylko pani profesor Monika Płatek uważa, że jest odwrotnie. To tylko pokazuje, że to naprawdę te tytuły to nie zawsze są zasłużone. Pani profesor Monika Płatek, bo państwo może nie wiecie, pani profesor Monika Płatek na trzeźwo zupełnie, nie w jakimś upojeniu alkoholowym, tylko zupełnie na trzeźwo publicznie powiedziała, że te pary jednopłciowe mają więcej dzieci niż heteroseksualne. No to nie wiem, to tak jak, to tak jak kiedyś była wystawa Picassa, jeszcze za komuny głębokiej, w, czasie, w czasach stalinowskich. No i ci doktrynerzy, bo panował socrealizm w sztuce, więc ci doktrynerzy mieli potężny dysonans poznawczy, bo z jednej strony wiedzieli, że Picasso to członek partii komunistycznej, no postępowy tego, a z drugiej strony nie mogli patrzeć na te bohomazy.
No i wreszcie jeden taki właśnie, ten, no, który chciał zrozumieć, jak to, o co tu chodzi, na czym to polega, zwiedzał tę wystawę i z obrzydzeniem na to patrzył. Wreszcie trafił do sali, gdzie namalowany był przez Picassa centaur. Rzeczywiście bardzo ładnie. I ten mówi, no, to jest rzeczywiście wielki artysta. Centaur jak żywy. Musiał gdzieś widzieć żywego centaura.